Hej! Dzisiaj Wam opowiem, dlaczego nie warto wydawać 65 zł na pędzel Sephory, a warto wydać 26 na taki sam z LancrOne. Wiem, że dla wielu osób dzisiejszy filmik będzie po prostu swojego rodzaju bluźnierstwem, ponieważ jak mogę disować Sephorę, ale prawda jest taka, że używałam obu tych pędzli przez mniej więcej taki sam okres czasu, przez taki sam czas i nie zauważyłam, o ile, może tak, zauważyłam różnicę, ale w tej bitwie między tymi dwoma pędzlami to LancrOne zdecydowanie wygrywa i zostawia swojego droższego konkurenta daleko w tyle. Także zapraszam. Po pierwsze, oba te pędzle są do siebie bardzo podobne. Nie dość, że są mniej więcej takiego samego wzrostu, to jeszcze włosie jest niemalże identyczne, jeżeli nie takie samo. I są naprawdę bardzo milusie. Jeżeli ktoś by mi zawiązał oczy i kazał mi rozróżnić, który jest który, to bym nie była w stanie tego zrobić, ponieważ oba są naprawdę z dobrego włosia wykonane. To było troszeczkę jak Joda powiedziane. I tak, tutaj jest pierwsza różnica, jaką można zauważyć. Na Sephorze mamy włosie dłuższe niż na tym LancrOne. Jak dla mnie to włosie krótsze jest o wiele lepsze w używaniu, ponieważ on się tak nie wygina nam na wszystkie strony, kiedy nakładamy podkład. To oba te pędzle są idealne zarówno do płynnych, jak i do mineralnych podkładów. Natomiast rzeczywiście mówię, no mi się osobiście o wiele lepiej nakłada z tym odrobinę krótszym włosiem. Rzeczywiście to bardziej zbite włosie w LancrOne troszeczkę wydłuża jako czas schnięcia, jeżeli chodzi o mycie. Zauważyłam również, że z tego pędzla Sephory, mimo iż włosie jest rzadsze niż w tym LancrOne, o wiele ciężej jest mi usunąć produkt, jeżeli chodzi o mycie. Nie wiem, z czego to wynika. Używam tej samej ilości szamponu, czy tam mydła, ten sam czas, jeżeli chodzi o pranie samego pędzla. Natomiast z tego rzeczywiście muszę zostawić ten szampon na jakiś czas, żeby sobie poleżał i wyżarł ten podkład z włosia. A po jakimś czasie, rzeczywiście tam po 15 minutach dopiero mogę zmyć ten szampon. Także w tej bitwie, jeżeli chodzi o mycie, no to na pewno wygrywa ten LancrOne. Mimo iż odrobinę dłużej schnie, to jest tego wart i też o wiele łatwiej zmyć z niego właśnie podkład. Czy tam róż, czy inny produkt, jaki używaliśmy. Po drugie, wydawałoby się, że wykonanie droższego pędzla, czyli tego pędzla Sephory, będzie o wiele lepsze niż tego tańszego, tak? Czyli właściwie dwa razy tańszego. Natomiast, nie wiem, czy słyszycie, on mi się tutaj rusza. Rusza mi się rączka od trzonka, od tej skówki. To jest po prostu dla mnie dramat. Za tak drogi pędzel, no bo powiedzmy sobie szczerze, 65 zł za pędzel to tanio nie jest. Mimo iż jest dobrej jakości, no to tani nie jest. A ten, taniocha niby, tak? LancrOne, nic się nie rusza. Ani jeden włosek nie wypadł, zresztą tak samo jak w tym, więc jeżeli chodzi dalej o włosie, to my, powiedzmy mamy remis. Natomiast jeżeli chodzi o trzonek, no to Sephora przegrywa. Dziękuję Wam bardzo. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o nakładanie podkładu, czy też sypkiego, czy płynnego tymi pędzlami, to nie ma między nimi różnicy, totalnie.
Na jedną część twarzy możemy równie dobrze nałożyć tym pędzlem podkład, na drugą część twarzy tym pędzlem i naprawdę nie będzie między nimi różnicy. A wiadomo, jeżeli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Także z całej tej konfrontacji mam nadzieję, że nie pominiałam żadnego ważnego elementu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach, na pewno Wam odpowiem. Jeżeli o mnie chodzi, to naprawdę, gdyby nie to, że kupiłam ten pędzel o połowę tańszy, ponieważ wtedy była ta przecena 50% w Sephorze, to nie skusiłabym się na niego nigdy, uprzednio mając ten pędzel. Dlatego naprawdę Wam polecam ten z Lancrone. Zostawiam Wam linki zresztą na dole, żebyście sobie sami mogli pomacać tak naocznie, porównać naocznie. W mojej opinii, w mojej skromnej opinii, nie warto kupować tego pędzla z Sephory, chociaż wiem, że pewnie kilka osób tu mnie teraz przeklnie, wyklnie i powie, że jak ja mogę takie bzdury gadać, ale taka jest prawda, nie ma między nimi różnicy, jeżeli chodzi o nakładanie podkładu. O włosie, samo w sobie włosie nie ma. Dodatkowo w Lancrone jest więcej tego włosia, jest krótsze, przez to wygodniej się go używa. No i tutaj mi się rączka po tam półtorej miesiąca, czy ile, nawet więcej od kwietnia, nie rusza, a w tym już chybocze. Także to tyle, jeżeli chodzi o mnie. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś, że może skorzystacie i nie będziecie przepłacać za ten pędzel, tylko kupicie ten tańszy. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Pa!